Siema, z tej strony Ridik, a to jest Slender Myth. Eee, znalazłem tą grę na Steamie. Eee, postanowiłem, że pewnego dnia postanowiłem, że poszukam sobie jakiejś, pomyślałem sobie, że poszukam sobie jakiejś fajnej gry o Slenderze na Steamie. No i po wpisaniu e, Slender w wyszukiwarkę gier na Steamie wyskoczyła mi właśnie ta produkcja, która jest... która albo nie została dokończona, albo e, ta gra się doczeka swojej pełnej wersji, ponieważ to jest wersja demo i dzisiaj pojawi się jeszcze transmisja na żywo, ale e, naszym oczom ukazuje się menu główne, które jest dość ciekawe i tutaj już widzę kartkę, na której jest narysowany Slenderman. Jest tutaj, o, muzyka, dźwięki, rozdzielczość. Nie no, fajnie się zapowiada. Ja, ja w tą grę nigdy nie grałem. Ale tak jak mówię, albo ta gra została zapomniana, albo nigdy jej nie dokończono, albo dopiero e, ktoś ją tworzy. Także jest moje to pierwsze styknięcie, zetknięcie się z tą grą. Także nie wiem, co mam. Sekundka, sprawdzę, czy mi dobrze przechwytuje. Czekajcie, co tak trzęsie? Eee, czekajcie, a tak to powinno być? Tak powinno trzęść? Oj. Tak powinno trząść, bo... Hey Joey, sorry, but I won't be able to accompany you in exploring the forest. I am having a family situation, so I can't come. Hopefully we can do it some other time. Czemu się tak to, to trzęsie wszystko? To tak to powinno być, czy nie? Sensitivity. Czekajcie. E, czemu ta myszka mi się tak trzęsie? Okej, nie wiem, czy tak się powinno dziać, ale chyba nie. Zobaczę. O nie, nie trzęsie się. I atmosfera jest bardzo podobna, bo jeśli jak ktoś pamięta moje początki YouTube'a, to zacząłem tworzyć... E, chciałem stworzyć serię kaset V H S i jedna scena e, jest bardzo podobna do tej. Ja się nie wzorowałem na tym. Ja to zupełnie przypadkowo tak to mi wyszło.
Ale e, ta cała seria została skancelowana, ponieważ e, do kitu mi wyszła, same projekty były do kitu. Objective Explore the Forest. I co to będzie, takie zwykłe the, the eight pages? Czy co? Nie wiem. Co to za dźwięki? Jakiś samochód, jakieś kasety. Oh no, oh no, no way, no way. Dobra, zniknął, ale to było akurat ciekawe, bo Slenderman nam się pierwszy raz pokazał. Dobra. Ale gra się zapowiada dosyć ciekawa. I shouldn't venture too deep in the forest. No więc jak mam się tutaj dostać? Ten dźwięk mnie trochę irytuje. O, tutaj coś jest, albo siekierę zdobyłem, albo nie wiem, co to jest. Pry. Ciekawie gra, fajnie zrobiona, naprawdę mechaniki są świetne. Tu man manekin stał, czy co to tam stało? Dobra. Halo? O, tutaj coś jest.
My father was right.
O!
Everything he described is taking place.
Jakieś nagranie.
He's attempting to kill me, just as he did with him. Despite the fact he's slim and lacks a face. I know just what he's thinking, what he wants. Gotta leave this location as quickly as possible.
To było jakieś nagranie, a tutaj... A tutaj... Nie, tutaj wejść nie mogę. Nie no, jak powiem wam, jak na samą grę, to, że ona jest w fazie demo, to już mi się ona podoba. I a tak a propos, jeszcze jeden z widzów zrobił dla mnie grę. Ona też jest e, w fazie demo. Czekajcie. O, wydostałem się. Czekajcie, jeszcze zmniejszę ten sensitivity.
No, teraz jest dobrze. Playing tape. Kurde, to mi się naprawdę podoba to. Ta atmosfera cała. A i teraz jest press gdzie? Press... Czy jesteśmy jakby w tym samym lesie? Pay attention to the environment and spot the source of strange noises, of strange noises with outside, as he he might be waiting for opportunity to strike. Don't fall for his illusion. Real. Czyli jakby teraz jesteśmy... W Arrival była podobna atmosfera, ale czekajcie, bo sobie muszę to sensitivity zwiększyć, ponieważ... O, teraz... Oj, oj, oj. Oj. Okej. To już było straszne. Czy to nie będzie zwykłe The Eight Pages? Okej. Ha. Co się stało? Okej. Ej, ale co to było? Zostałem chyba złapany przez Slendera. Ale jak to działa? Czekajcie, J. A co ja mam z tym zrobić, z tą latarką? Hmm. Ty gdzie on był? On jest z tyłu, czy co? O, dobra, nie rozumiem. Najwyżej zaraz sprawdzę. Hmm. Eee, dobra, więc teraz, a może ja muszę patrzeć do tyłu. Albo ja się muszę rozglądać. W tym może jest rzecz, że się muszę rozglądać.
O shit. Ej, co? Czekajcie, jak? Jak on działa? Czekajcie, sekundkę, bo... Ja mam na niego świecić, czy co? To go zatrzymuje w jakiś sposób, czy... Może tak? Dobra, na pewno wiem, że Slender się czai za mną, z tyłu. Więc... Ale ciekawa gra, naprawdę ciekawa. Najwyżej ją dzisiaj o streamie, na streamie ogramy. Dobra. Ile ich tutaj jest? Aż dwa Slendermany? Serio? Are you kidding me? Czekajcie, za chwilkę sprawdzę. Najwyżej jak to przejść. Ale naprawdę sama gra jest fajna, tylko nie rozumiem jak, jak to ma działać. Czy, bo tam jest z tych dwóch, na pewno są dwa Slendermany. Ale nie wiem po co mi ta latarka właśnie. Hmm. Ich jest dwóch z tego co wiem. Dobra. Okej. Okej. Wiem jak to działa już. Spokojnie. Oh my god. Powoli. Dobra, wiem jak to działa. No nie, nie udało mi się, kurde, ale wiem jak to działa. To jest trudne, naprawdę to jest... O, dobra. To już ogarnąłem jak to działa. Najwyżej jak mi się uda, to wam dam znać. Ostatnia próba i zobaczymy się po cięciu.
Dobra, widzimy się po cięciu. Mm, widzowie, e, okazało się, e, próbowałem już wiele razy, nie udało mi się przejść tego, e, tego ciemnego lasu, ale odcinek i tak wleci na kanał. E, może na streamie dzisiaj spróbujemy tą grę ograć, ale sam koncept gry jest fajny, świetny. Świetny jest. Ale tak jak mówię, mam problemy z tym jednym poziomem. Ale mam nadzieję, że, e, że uda nam się dzisiaj to przejść na streamie. Jeśli nie, to trudno. Ale będę tą grę na pewno dobrze wspominał. Także trzymajcie się i cześć!